Jakieś dzwonki słychać z dala, to Mikołaj zapierdala, zapierdala, aż się kurzy, bo zapierdol ma dość duży. Mikołaj leci, dzwonki dzwonią, ale coś chyba nie tak, ziom. Z worka wypadły prezenty, Mikołaj jaki spięty. Mimo wielkiej dziś roboty, z równowagą ma kłopoty. Rozerwany ma swój worek i rozpięty ma rozporek. Mikołaj leci, dzwonki dzwonią, ale coś chyba nie tak, ziom. Z worka wypadły prezenty, Mikołaj jaki spięty. Spodnie całe wymiętolił, chyba sanek się spierdolił. Alkoholu czuć aromat, najebany jak automat. Wysiadł sanek, głośno beknął i wielkiego orła jebnął. Wyskoczyły mu dwa jaja, jak tu wierzyć w Mikołaja? Mikołaj leci, dzwonki dzwonią, ale coś chyba nie tak, ziom. Z worka wypadły prezenty, Mikołaj jaki spięty. Ho, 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 święty Mikołaj, coś tu poszło nie tak, ziom. Ho, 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 święty Mikołaj, paradoks świąteczny, o tak, ziom. Ho, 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 święty Mikołaj, coś tu poszło nie tak, ziom. Ho, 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 święty Mikołaj, paradoks świąteczny, o tak, ziom.